Akcja policji w Rio pozostawiła społeczność w żałobie. Liczba ofiar śmiertelnych wciąż rośnie. Urzędnicy podają, że co najmniej 132 osoby zginęły po nalocie policji na fawelę Alemao i po nalocie na fawelę Penha. To ponad dwukrotnie więcej niż wcześniejsze szacunki. Biuro Obrońcy Praw Obywatelskich opublikowało wyższą liczbę. Mieszkańcy złożyli dziesiątki ciał na placu, domagając się prawdy. Władze stanowe. Prace kryminalistyczne trwają. Gubernator. Oficjalna liczba to 58. Przyznaje, że prawdopodobnie ulegnie to zmianie. Prezydent Brazylii wyraził szok i przerażenie. Biuro Praw Człowieka ONZ wyraziło szok i przerażenie. Naoczni świadkowie. Wiele ciał wyciągnięto z pobliskiego zbocza. Tam doszło do zaciętych starć. Dziennikarze naciskali na urzędników po tym, jak ofiary nazwano przestępcami. Krewni wzywają do niezależnego śledztwa. Grupy praw człowieka też wzywają do śledztwa. Na razie liczby są niepewne, żałoba niezaprzeczalna. Żądania odpowiedzi stają się coraz głośniejsze. Bądźcie z nami. Będziemy aktualizować informacje, gdy tylko fakty zostaną potwierdzone.